Tu mówię? Czy tu mówię?
Uważam, że warzywa są wspaniałe, smaczne, kolorowe, różnorodne i można z nich przygotować tak naprawdę najpyszniejsze jedzenie.
Idea roślinnych poniedziałków, wtorków, śród, czwartków, a nawet piątków jest mi niezwykle bliska. Jakkolwiek lubię dietę różnorodną, to też uwielbiam warzywa i uważam, że powinno ich być w naszej diecie sporo, ponieważ na co dzień powinniśmy jeść smacznie, ale przede wszystkim też zdrowo. Więc od czasu do czasu różnorodność, ale na co dzień warzywa i owoce.
Pyszna, pyszna, pyszna.
Warzywa, świeżość i dużo wody. Jak przygotowywać sosy, buliony, jak kroić, jak zastępować mięso i produkty mleczne i oprócz tego jak zrobić i zjeść pyszny, roślinny deser.
Przygotowywać warzywa na tysiąc różnych sposobów. Na surowo, w surówkach, w sałatkach, w pełnowartościowych sałatkach, do lunchboxu, pieczone, gotowane, gotowane na parze, duszone. Ty, warzywa na każdy z możliwych sposobów, nawet będzie warzywo w deserze.